Jednym z warunków zaakceptowania swojej wewnętrznej Jednym z warunków zaakceptowania swojej wewnętrznej ambiwalencji, jednym z
Koalicja Performatywna na czas chaosu to jest przestrzeń twórczo-egzystencjalnych poszukiwań dla osób nastoletnich i młodych dorosłych. A ta wystawa to dokumentacja akcji performatywnych, które młodzi artyści i artystki przygotowywali, inspirując się książką Reguły na czas chaosu, zastanawiając się nad tym, gdzie chaos jest i jak z nim żyć.
To nie jest tak, że, że czytamy tą książkę z jakimś nabożnym kultem, ale czytamy ją z nutką sprawdzania, czy to w ogóle ma sens, czy to działa, jak działa i jakie reguły moglibyśmy my zaproponować.
Wszystkie emocje również są jak najbardziej zrozumiałe. Żyjemy w czasach, w których niebywale, niebywale silne i wszechogarniające jest poczucie, że dalej już tak się nie da, że musi nastąpić jakieś przewartościowanie. Tylko że no właśnie.
Myślę, że też ta wystawa dała taką przestrzeń dla każdej osoby, żeby zabrała głos po swojemu, żeby miała szansę wybrać sobie sposób, w jaki chce opowiedzieć o regułach na czas chaosu, regułach tej grupy. Zaczęliśmy od chóru performatywnego na wernisażu i właściwie później przez trzy dni ten chór trwał właśnie w postaci prac.
Najważniejsze, co ogólnie wyniosłam z całego tego procesu, to jest umiejętność rozmowy z ludźmi, e, odwaga, bardzo dużo odwagi, którą mi dało, dał ten projekt. I taka uważność i czujność na innych ludzi, na ich serca, na ich wnętrza, na to, co mają do przekazania i na ich piękno tak naprawdę.
Sądzę, że po prostu warto mówić o tym, co nas trapi i nie bać się wyzwań, bo czasem naprawdę warto jest podjąć ryzyko, bo skutki mogą być naprawdę niesamowite.
Wszyscy byliśmy tacy też podjarani tą pozytywną energią i mieliśmy genialne wsparcie osób z produkcji, osób, które nam jakby pomagają w tym wszystkim i to była taka, czuć taką wspólnotę wtedy.
Apeluję, nie dajmy się polaryzować, nie dajmy się omotać też tyleż do prostej i fałszywej konstrukcji. Apeluję, nie dajmy się polaryzować, nie dajmy się omotać tyleż w prostej czy fałszywej konstrukcji.